Szydłów, nazywany polskim Carcassonne, to jedno z trzech miast w Polsce i jedno z nielicznych w Europie, które zachowało średniowieczne mury obronne i średniowieczny układ urbanistyczny. Szydłów to najważniejsza atrakcja turystyczna w bezpośredniej bliskości Buska Zdroju. Mury obronne, ufundowane w połowie czternastego wieku przez króla Kazimierza Wielkiego, otaczają niemal całe miasto. Zachowała się również Brama Krakowska, jedna z trzech dawniej istniejących w Szydłowie. Gotycki zamek obronny, malowniczo usytuowany na skalnym urwisku, został również wzniesiony przez króla Kazimierza Wielkiego. Początkowo składał się z gotyckiego budynku mieszkalnego oraz wieży przebudowanej w tysiąc pięćset dwudziestym ósmym roku na skarbczyk. W pierwszej połowie siedemnastego wieku w miejscu zamkowej bramy wjazdowej król Zygmunt trzeci Waza ufundował budynek bramny. Gotycki kościół parafialny pod wezwaniem świętego Władysława został ufundowany w tysiąc trzysta pięćdziesiątym piątym roku przez króla Kazimierza Wielkiego jako pokuta za zamordowanie z jego przyzwolenia wikariusza krakowskiego księdza Marcina Baryczki. Wnętrze kościoła skrywa niezwykły skarb, ołtarz uważany za dzieło pochodzące z warsztatu Wita Stwosza. Od strony północnej do kościoła przylega kaplica literacka z początku siedemnastego wieku.
Szydłowska synagoga, pochodząca z pierwszej połowy szesnastego wieku, jest zaliczana do najstarszych w Polsce. W głównej sali znajduje się ciekawa ekspozycja prezentująca przedmioty związane z kulturą żydowską. Gotycki kościół pod wezwaniem Wszystkich Świętych, usytuowany na dawnym przedmieściu krakowskim, wzniesiony został prawdopodobnie w czternastym wieku. Wewnątrz odrestaurowano gotycką polichromię z tysiąc trzysta siedemdziesiątego piątego roku, a przedstawiającą sceny z życia Jezusa oraz dwa cykle, siedem grzechów głównych i siedem radości Maryi. Szydłów słynie także z uprawy śliwek i wyrabianej z nich śliwowicy szydłowskiej. W Grabkach Dużych koło Szydłowa znajduje się pałac o orientalnej architekturze i niezwykłej historii, zbudowany w połowie osiemnastego wieku dla Stanisława Rupniewskiego, kasztelana małogoskiego.